Siemaneczko kochani, skończył się już luty, dlatego przychodzę z denkiem. Ym, mam tu trochę pielęgnacji, trochę rzeczy do domu, więc szybko Wam pokażę, co mi się sprawdziło, a co nie. To, co mi robi tutaj największy bałagan, to szamponetka koloryzująca Multi Effect Joanna. Pierwsza szamponetka, która mi dała tak mocny kolor i całkiem długo się trzymał, bo do czterech myć. I był to naprawdę intensywny, piękny kolor. Nawet zapach nie był jakoś rażący, był przyjemny nawet, więc dla mnie super. Dwie próbki kremu Delia Mango, ja go zużyłam na ciało. Nie lubię zapachu mango i on w połączeniu z moim ciałem dziwnie pachniał. Mniej przyjemnie niż, nas, niż tutaj właśnie w opakowaniu. Ma taki delikatnie pomarańczowy kolor, coś takiego, ale nawilżał dobrze. I jedna taka saszetka wystarczyła mi na całą jedną nogę, ponieważ ja to zużyłam na nogi, bo mam już swój zaufany krem do twarzy. Moje ulubione mydełko Baby Dream do prania. Oczywiście upaskudzone tą kolorówką, ale trudno. sto gramów wystarczy na miesiąc. Zmywa dobrze plamy, usuwa dobrze plamy i, i jeszcze mogę powiedzieć to, że nie śmierdzi, co dla mnie jest wielką zaletą. Zużyłam też taką maseczkę kupioną niby na wyprzedaży za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ale pani mi ją policzyła za pięć. Zostawiła przyjemny, lekko tłusty film ochronny na skórze. Dobrze nawilżyła. Nie kupiłabym jej za pięć złotych, ale w promocji być może chętnie bym do niej wróciła, bo była całkiem przyjemna. Tutaj mam oczywiście krem kultowy oliwkowy Ziaja. Nie będę się nad nim rozwodzić, bo jest ostatnio w prawie każdym denku. Aczkolwiek teraz testuję drugi i tego na razie nie kupię. Mam do rąk nowy krem z Isany i właśnie testuję krem z Ziai do twarzy, ale używam go właśnie do rąk, on też jest taki lekko tłusty. Mam jeszcze tutaj takie serum kremowe. Mm. Mam tutaj jeszcze serum Eveline, trzy razy kolagen i złoto. Mm, bardzo przyjemnie nawilżało mi skórę, aczkolwiek nie był to jakiś porywający efekt. Dało mi to efekt glass skin. Zostawiałam mm, sobie z tym serum drobinki złota, bo tutaj takie drobinki były i jak smarowałam na skórze, to właśnie te drobinki mi się mimowolnie rozprowadzały. Czasem mniej, czasem więcej. Taka, można powiedzieć, dekoracja. Wystarczyło na około trzy miesiące. Zużyłam ostatnio już Septicon, nie jest teraz dostępny w Dino, więc go niestety nie kupię. Kupię go, kiedy wróci do sprzedaży. Bardzo wygodny atomizer. Ja go używam głównie do czyszczenia telefonu. Po prostu ładnie mi usuwa tłusty krem. Hmm. Myślę, że sobie zostawię ten atomizer i spróbuję zrobić jakąś mgiełkę zapachową albo coś, bo bardzo wygodny jest. Zużyłam też taki Żel do rąk odświeżający, antybakteryjny. On pachnie jak te typowe żele z czasów kowida. Dosłownie z czasów pandemii. Żele, płyny wszystkie odkażające, to właśnie tak pachnie. Niezbyt przyjemnie, ale dobrze oczyszczał. Nie wiem, jak dezynfekował, bo nie robiłam badań pod mikroskopem czy jakiś, czy, że faktycznie usuwał te bakterie, czy nie. Natomiast dobrze mi się sprawdził właśnie do oczyszczenia ekranów, różnych klamek i tak dalej. Z kurzu, z brudu też jest spoko. Mój nowy ulubieniec do ust Bielenda Watermelon. Jest to maska i balsam dwa w jednym. On mi się mm, bardzo dobrze sprawdził zarówno na dzień, jak i na noc. Mocno nawilża, odżywia usta, pozostawia je miękkie w dotyku. Przede wszystkim jest smaczny, bo bardzo ładnie pachnie arbuz, arbuzem, y, takim arbuzem właśnie melonem, coś takiego. I również bardzo smakuje, tak słodko. Ja go oczywiście wolałam na noc, bo wiadomo, w nocy nie jem, nie piję, nie wycieram sobie ust i tak dalej, więc po prostu ten balsam maska miał szansę dłużej pozostać na moich ustach i zrobić lepszy efekt. Myślę, że chętnie do niego wrócę. Jedyną wadą jest opakowanie, bo potrafi się odwarstwić w środku pod, pod tym, pod tą pokrywką jest taka biała mm, z tworzywa sztucznego jeszcze, wiecie, zakrywka i, i po prostu ona się jakby oddzieliła. Także to jest taki jedyny minus. Wyrzucam jedną próbkę bazy Veoli Botanica, oczywiście opakowanie po niej. Nie widziałam różnicy pod względem przedłużenia makijażu z bazą czy bez. Ona dziwnie pachnie, ma oleistą konsystencję, więc bardziej chyba jako olejek się nada. Na skórze dziwnie mi pachniała. Jest taka lekko barwiona, ale na skórze tego nie widać zupełnie. Całkiem, całkiem przyjemna konsystencja przede wszystkim. Nie wiem, czy nawilżała, bo ja to kładłam na pielęgnację, więc przetestuję jeszcze bez pielęgnacji i zobaczę właśnie, czy faktycznie nawilża, bo to jest nawilżająco kojąca. Mm. Jeszcze mam dwie próbki, także zużyję. Ostatnią rzeczą w tym denku jest mój ulubiony żel punktowy, takie serum właściwie do twarzy Under dwadzieścia. Ja go lubiłam stosować na pryszcze, jest wegański, niestety już wycofany ze sklepów. Yy, dość szybko mi wysuszał pryszcze i całkiem przyjemnie pachniał również jak na produkt wegański. W tym filmiku to wszystko. Jeśli Wam się podobało, zostawiacie łapkę w górę. Napiszcie mi w komentarzu, który z tych produktów mieliście i jest Waszym ulubionym, a może któryś Wam się nie sprawdził. Subskrybujcie mój kanał po więcej i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!